Skandynawskie thrillery mają to do siebie, że zdają się być o wiele bardziej niepokojące, o wiele bardziej mroczne niż dreszczowce z innych stron świata. I dzisiaj po raz kolejny Wam to udowodnię. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny letni dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Niby środek lata, niby piękna pogoda, niby wakacje, a ja Was zabieram do zimnej Norwegii. Psychoterapeutka Helene Flood od wydawnictwa AGORA to thriller obyczajowy, thriller psychologiczny, który nawet mnie, wytrawną czytaczkę thrillerów, nieco zaskoczył. I sami się zaraz przekonacie dlaczego. Sara i Sigurd wydają się być zwyczajnym młodym małżeństwem na dorobku. On pracuje w agencji architektonicznej, a ona prowadzi prywatną praktykę psychoterapeutyczną i marzą jedynie o tym, by móc wreszcie wyremontować odziedziczony po dziadku dom. Tamtego poranka wszystko wydaje się być pod kontrolą. Sigurd wyjeżdża z samego rana, by spędzić weekend w głuszy z kolegami, natomiast Sara planuje kolejne spotkania i chce spędzić spokojny weekend w czterech ścianach. Perfekcyjny obraz rozbija nagle telefon kolegów Sigurda, którzy informują Sarę, że Sigurd wcale nie dojechał do nich na miejsce, co więcej, nikt nie ma z nim kontaktu. Gdy wychodzi na jaw dramatyczna prawda, świat Sary łamie się w posadach, a to dopiero początek tajemnic. Przyznam Wam szczerze, że już od pierwszych stron próbowałam rozgryźć psychoterapeutkę. Chciałam rozwiązać wszystkie zagadki, by potem z satysfakcją jedynie kiwać głową do samego końca. Nie było mi jednak, kochani, dane, dlatego że Helene Flood w fantastyczny sposób poprowadziła tutaj fabułę, wyostrzając przede wszystkim, wyciągając na pierwszy plan niemal zimne, pozbawione empatii związki między bohaterami. W ogóle tytułowa psychoterapeutka, nasza Sara, wkrótce staje się w ogóle postacią problematyczną. Dlaczego? Dlatego, że bardzo szybko traci grunt pod nogami i przestaje nawet sama ufać własnym zmysłom. Być może byłaby to klisza, ale w tym przypadku faktycznie chcemy pomóc naszej bohaterce, faktycznie chcemy widzieć świat jej oczami, faktycznie chcemy dojść do prawdy. Niby w tle toczy się śledztwo, niby wszystko jest jasne, bardzo wyraziste, jak to właśnie w Skandynawii, prosto i dosadnie, a jednak nic tutaj nie jest pewne. To właśnie sprawia, że psychoterapeutka staje się dreszczowcem obyczajowym, w którym aż ciężka atmosfera robi się od niepokoju. Tutaj narasta taka atmosfera klaustrofobii. A nasza bohaterka natomiast zdaje się być osamotniona do samego końca, nawet wtedy, kiedy otaczają ją bliskie jej osoby. I to jest właśnie najbardziej niepokojące i również najbardziej dręczące. I sądzę, że właśnie ta samotność tak wyróżnia skandynawskie dreszczowce. Czyta się z prawdziwą przyjemnością i z niesamowitym zaskoczeniem, bo przyznam Wam, że zakończenie tej powieści Zrobiło na mnie niemałe wrażenie. Psychoterapeutka idealna na rozgrzaną plażę, by się trochę ochłodzić lub na gorący wieczór, właśnie żeby poczuć trochę dreszczów chłodu. A ja z pewnością będę obserwować Helene Flood, norweski thriller psychologiczny, obyczajowy, trochę dreszczowiec też małżeński, sami się zresztą przekonacie. A jako że mówimy o zaskakującej opowieści, to mam dla Was również trzy inne zaskakujące thrillery. Wyrwa Wojciecha Chmielarza. Jest to dramat małżeński, dramat obyczajowy, historia ludzi, którzy kiedyś się kochali, ale gdzieś po drodze się rozminęli. I teraz, kiedy ona nie żyje, wszystkie tajemnice wychodzą na jaw. Zatruty ogród Alex Marwood. Tajemnicza sekta katastrofistów, zbiorowe samobójstwo i tajemnice tych, którzy przetrwali. Ostatni lot Julie Clark. Dwie zdesperowane kobiety, dwie ucieczki i jeden lot, który może wszystko odmienić. O wszystkich tych trzech tytułach opowiadałam tutaj na kanale, pisałam również na blogu. O Wyrwie znajdziecie filmik w serii na krótko, chyba poprzedni odcinek, więc zaglądajcie, czytajcie, no i dzielcie się wrażeniami. A ja razem z wydawnictwem Agora zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz psychoterapeutki do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: czy macie swój ulubiony thriller, dreszczowiec skandynawski właśnie? Jeśli tak, to dajcie mi znać, jaki to jest tytuł i dlaczego właśnie najbardziej doceniacie tę, a nie inną książkę. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach. Pod filmem konkurs trwa do końca sierpnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Zaskakujące zakończenie, moc skomplikowanych emocji i zimno, zimno, zimno. Zimno norweskie i zimno ludzi i relacji międzyludzkich właśnie. Psychoterapeutka zaskakuje, niepokoi, no i trochę również przygnębia. Sami musicie się zresztą przekonać. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na nowy odcinek serii Na Krótko, a w nim Osiedle Żniw Remigiusza Mroza w hip-hopowych rytmach i Ostatni Szwajcar na ziemi, dwie zaskakująco skontrastowane ze sobą opowieści. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się tu spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!